T V Misie.
Witamy w telewizji Misie. Zapraszamy na odcinek wielkanocny.
Znów pomyślę, że wszystko mogę,
Lepiej wiem.
Znów
zabłądzę, pogubię drogę, Ty uratuj mnie. Obmyj wodą i ubierz szaty nowe. Usta napełnij Twoim słowem. Jestem Twój, baw mnie, Panie, amen. Imię Twe niech tak się stanie, amen.
Jestem Twój, baw mnie, Panie, amen. Imię Twe niech nam się stanie, amen. Zawsze i nogi mów, co dobre, a co złe. I daj mi nigdy już nie zbłądnieć miłosierdzie Twe.
Sławią ten, który zawsze słucha Ojca, Syna i Świętego Ducha. Jestem Twój, baw mnie, Panie, amen.
Imię Twe niech nam się stanie, amen.
Z czym kojarzy wam się Wielkanoc?
Wielkanoc kojarzy mi się z jajami.
Z barankiem.
Wielkanoc kojarzy mi się z wiosną.
Z pisankami.
Jezus zmartwychwstał.
Pisankami.
Wielkanoc mi się kojarzy z kurczaczkami.
Z samą kiełbaską.
Na Wielkanoc malujemy pisanki.
Z kurczaczkiem.
Królikiem z czekolady.
Wielkanoc kojarzy mi się z święceniem pokarmów.
Pisanek wymarzony i świąt mile spędzony.
Za co lubisz święta wielkanocne?
Za święcenie koszyczka. Lubię się bawić z mamą i piec ciasteczka. Za wiosenny nastrój. Za jajka wielkanocne.
Za żurek z kiełbaską.
Oblewanie wodą. Baranki czekoladowe.
Za śmigusa dyngusa.
Za śniadanie wielkanocne.
Za czas z rodziną.
Zmartwychwstanie. Za smakołyki na stole. Bawić się szukanie jajeczek. Żurku smacznego!
I baranka cukrowego.
Umaj i zmartwychwstał Jezus.
Jak się przygotujesz do świąt Wielkanocy?
Przed świętami sprzątam dom z mamą. Piekę z babą ciasteczka i czekoladki.
Naś mi gusa dyngusa szykuje pistolety wodne. Kroję z mamą sałatki. Na Wielkanoc szykuję dekoracje.
Święci się jajeczka.
Co wkładacie do koszyka wielkanocnego?
Kiełbasa symbol bogactwa.
Jajka symbol życia.
Sól chroni nas od zepsucia.
Chrzan symbol męki pańskiej.
Baranek symbol zmartwychwstania. Bukszpan życie wieczne, odrodzenie.
Gdy znów pomyślę, że wszystko lepiej nie, gdy znów zabłądzę i pogubię drogę, Ty uratuj mnie. Obmyj wodą i ubierz w szaty nowe, usta napełnij Twoim słowem. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. I wierzę, niech tak się stanie, amen. Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. I wierzę, niech tak się stanie, amen.
Moc prezentów od zajączka, co koszyczek trzyma w rączkach.
Pogody, słońca, radości i w niedzielę dużo gości.
Wielu wrażeń mokrej głowy w poniedziałek dyngusowy.
Wielkanoc to czas nadziei i nowego początku. Niech te święta będą takie, jak lubicie najbardziej.
Pełne odpoczynku, uśmiechu, motywacji do dalszego rozwoju i dobrej atmosfery. Wesołych świąt!
Chrystus zmartwychwstał! Prawdziwie zmartwychwstał! Wesołego Alleluja! Dziękujemy za uwagę.